A witam bracia i siostry, a także jak pastor powiedział, pierwszy raz tutaj stoję i dziękuję pastorowi, że umożliwił to, że tu stoję i będę dzielił się tym, co Bóg we mnie zmienił i jak moje życie się zmieniło, jak teraz to wszystko postrzegam. Także to jest niesamowite. I jak tu widzimy, miłe i szczęśliwe zaskoczenie przez Boga. I tak właśnie się stało. Było miłe, szczęśliwe, ale zaskoczenie. Także na wstępie chciałbym przeczytać jeden z fragmentów, który mnie bardzo poruszył z Księgi Jeremiasza, rozdział 29, werset 14. I zaczyna się słowami: objawię się wam, mówi Pan. Odmienię wasz los, zgromadzę was ze wszystkich narodów i ze wszystkich miejsc, do których was rozproszyłem, mówi Pan. I tak właśnie jak ten wers mówi, objawił mi coś i tak właśnie pociąga nasz Bóg, nasz Pan wszystkich. Ja wiem. O, przepraszam. Także miałem to przełączyć, no już zaczyna się trema. Także pociąga nasz Pan ze wszystkich narodów i ze wszystkich miejsc, nieważne gdzie jesteśmy, co zrobiliśmy, w co wierzymy, ale On chce, żebyśmy wrócili do Niego. I czytając Pismo Święte, staram się analizować opisy zawarte w Biblii. Chcę je zgłębiać, rozważać, by rozpoznać i usłyszeć, kiedy i jak przemawia do mnie Duch Święty. I myślę, wy również to czynicie. Zastanawiam się, dlaczego zostałem przez Boga powołany i dlaczego dana została mi szansa poznania tego jedynego, cudownego Boga przez Jezusa Chrystusa, mojego Zbawiciela. I pozwólcie, że wyrażę moją wdzięczność Jezusowi i oprę moją usługę świadectwem mojego życia, tego, co Bóg dokonał we mnie. Przed przyjściem do Boga i powrotem do Wszechmogącego Ojca, moje postępowanie było postępowanie, można nazwać, syna marnotrawnego. Wielu z obecnych tutaj mnie poznało, ale jeżeli nie, to mam na imię Radek. Urodziłem się w Polsce, Augustowie, i pochodzę z rodziny katolickiej, wierzącej, ale mniej praktykującej. Chyba dlatego nigdy naprawdę nie interesowało mnie, co by miało mieć wspólnego z Bogiem.
Że można z nim mieć prawdziwą więź. W cudzysłowie można powiedzieć namacalną relację. W wieku 19 lat przyjechałem do Stanów Zjednoczonych za lepszym jutrem. Jak większość z nas, mając wielką odwagę i chęć do pracy, szybko zostałem dostrzeżony przez mego pracodawcę. Omalże od razu zostałem sponsorowany przez moją pracę i po krótkim czasie zostałem formanem, czyli po polsku majstrem. I miałem z tego ogromną satysfakcję. Życie toczyło się, można powiedzieć, wyśmienicie. Od weekendu do weekendu. Od imprezy do imprezy. Nie chcę zagłębiać się w detale, ale można to nazwać frywolnym życiem. W dosłownym tego znaczeniu. Życie bez jakichkolwiek hamulców, skrupułów. Jak się często mówiało, hulaj duszo, piekła nie ma. Tego rodzaju życie nie miało żadnych, żadnych zasad, czyli pozytywnego, szczególnego celu. W wieku 29 lat otrzymałem wymarzoną zieloną kartę i zacząłem własną działalność. Chwilę później poznałem moją swoją ukochaną żonę, Anię, która stała się dla mnie kobietą moich marzeń. Wracając do mojego zajęcia i pracy, na początku starałem się, aby tylko przetrwać od miesiąca do miesiąca. Mówiąc inaczej, po trupach do celu. I bez żadnych ograniczeń czy skrupułów do klienta, ludzi, kogokolwiek. Lecz zarobkową działalność i wytężoną siłą mocno pchałem do przodu. Po paru latach prowadzenia w taki sposób działalności finansowo nam praktycznie nic nie brakowało. Dobre samochody, domy, wakacje. Inne rzeczy były dostępne dla nas na co dzień. Ale nasz związek małżeński stawał się coraz bardziej chwiejny i był pod znakiem zapytania. Ponieważ jak można razem żyć, a zaraz być tak daleko od siebie? Jak wschód od zachodu. Jak dzisiaj słyszeliście w tej pieśni. Zero zrozumienia dla siebie, prawie pod każdym względem. Presja w pracy, w tym systemie po trupach do celu dawało sobie znać. Poprawienie sobie humoru czy samopoczucia pieniędzmi czy jakimikolwiek używkami, to wszystko przestawało działać. Wtedy zacząłem zastanawiać się, czy to warte? Czy to jest wszystko, co możemy osiągnąć w życiu?
W moim sercu w dziwny sposób zaczęła powstawać pustka. Wtedy tego nie rozumiałem, ale teraz rozumiem. Teraz wiem, że to spowodowało głód i tęsknotę i wołanie mojej duszy do Boga. Nawet nie wymawiając żadnych słów. Przeczytam fragment, teraz przerzucę. Przeczytam fragment z Ewangelii Marka, rozdział 4, werset 26-29. I mówi, tak jest z Królestwem Bożym, jak z nasieniem, które człowiek rzuca na ziemię, a czy on śpi, czy wstaje w nocy i w dnie, nasienie kiełkuje i wzrasta. On zaś nie wie jak, bo ziemia sama z siebie owoc wydaje. Najpierw trawę, potem kłos, potem pełne zboże w kłosie. A gdy owoc dojrzeje, wtedy się zapuszcza sierp, bo nadeszło żniwo. I tak było ze mną. Coś się stało w moim sercu, ja tego nie rozumiałem co. Ale to było zasiane w mojej duchowej glebie. I było podlewane przez Boga. Ja po prostu tego nie rozumiałem. Szczególnie utkwił mi pewien fakt, że przed moim nawróceniem zawsze uwielbiałem oglądać filmy i wszystko o tematyce demonicznej, horrory, tym podobnie. To mnie po prostu pociągało. Moja żona Ania mówiła mi nieraz, bym uważał, bo może przyjść ze mną coś do domu. Słysząc słowa Ani czasami, myślałem, że... Znaczy, słysząc te słowa, czasami śmiałem się z tego. Nie zapomnę. Jak siedząc w ofisie, nie wiem dlaczego, włączyłem świadectwo osoby, która mówiła o tym, że zostało jej przedstawione piekło. I jacy ludzie tam zmierzają. Usłyszałem, że jak wąska jest droga do nieba, a jak szeroka do piekła. I to wszystko przeraziło mnie. I pierwszy raz naprawdę zastanowiłem się, czy to może być prawda. Że to może być prawda. I jak jest, to nie mam żadnych szans. Wtedy w moim życiu zaczęła się stopniowa przemiana od zewnątrz. Od tamtej pory już nie filmy, ale świadectwa mnie pociągały. I nie mogłem przestać oglądać świadectw ludzi dotkniętych przez Boga. I wszystko o tej tematyce. Po prostu chciałem poznać Boga. Choć nie rozumiałem, dlaczego tak to mnie wszystko zafascynowało. Może to, że przerażenie Że bez Boga zmierzałem do piekła? A może pierwsze kiełkowanie ziarna? W pewnym okresie oglądania tych materiałów dostrzegłem, że jest sporo wiarygodnych świadectw co do cudownego nawrócenia ku Bogu. I nie chodzi tylko o same ludzkie pobożne chęci, ale o przyjście do Boga całym swoim sercem i duszą, wyznając Mu swoje grzechy i przyjąć Boże przebaczenie. Tak to rozumiałem w tamtym czasie. I pewnego dnia w ofisie postanowiłem uklęknąć i poprosić Boga, tak jak umiałem. Tak jak widziałem na tych filmach, na tych świadectwach. Prosiłem, aby zmienił mnie i uwolnił od dwóch ewidentnych zniewoleń, z którymi miałem problem przez większość mego życia. Nie wiedziałem, czego mogę oczekiwać i byłem naprawdę, naprawdę sceptycznie do tego nastawiony. A nawet później po modlitwie pojawiła mi się myśl, że zrobiłem z siebie dziwaka, bo mało dowierzałem, że to działa. Ale wow, wow. Teraz chciałbym przytoczyć, a przeczytać z drugiej księgi Kronik, rozdział 34, werset 27. Mówi: ponieważ zmiękło twoje serce i ukorzyłeś się przed Bogiem, gdy usłyszałeś Jego słowo przeciwko temu miejscu i przeciwko jego mieszkańcom, i ukorzyłeś się, rozdarłeś swoje szaty i zapłakałeś przede mną, przeto usłyszałem i ja, mówi Pan. I to było to. Zdałem sobie sprawę, że ja musiałem powiedzieć, że ja już nic nie mogę zrobić w tym kierunku. Jedyną drogą był Jezus. Ja dopiero wtedy zrozumiałem, że nie mam szans. Jedynie przez Jezusa. Po mojej szczerej modlitwie do Boga w pierwszych tygodniach zauważyłem, że przestałem przeklinać. A przecież wcześniej, co drugie słowo, w moim słowniku to było przekleństwo. Zniewolenia, o których wspominałem wcześniej i o które w szczególności poprosiłem Boga, by mnie od nich uwolnił, w podnaturalny sposób przestały przychodzić mi do głowy. Mogę po prostu powiedzieć, że przestały istnieć. Do dnia dzisiejszego i upłynęło to prawie 2 lata.
Pragnienie non-stop poznania Boga, ale nie tylko chwilami, ale w dzień i w nocy. Nawet jak się przebudziłem, było na moich myślach wszystko odnośnie Boga. Wtedy nic tego nie rozumiałem. Czasami zastanawiałem się, czy wszystko jest ze mną okej. Pragnienie do czytania Pisma Świętego to było coś niesamowitego. Ponieważ ja naprawdę, ale to naprawdę, ja nie lubię czytać żadnych książek. A Biblię czytałem prawie każdego dnia. W pewnym okresie mojego życia żona zaczęła się poważnie zastanawiać, a później nawet martwić się z powodu zmiany we mnie. Zero picia alkoholu, brak chęci spotykania się ze znajomymi, mówienie, że Pismo Święte czy Biblia jest prawdą, a w kościele, do którego uczęszczaliśmy, są rzeczy i nauczania sprzeczne z Pismem Świętym. Dlatego nieraz nasze rozmowy kończyły się sprzeczką, bo Ania tego nie rozumiała, co Bóg czynił ze mną, a ja jej w żaden sposób nie potrafiłem wytłumaczyć, dlaczego tak się zmieniłem i tak to przeżywam. Ani ja, ani moja żona nie poznaliśmy do tamtego czasu żadnych osób nowonarodzonych. Dlatego nas ta sytuacja przerażała. W pewnym momencie czułem się, jakbym był na tym świecie sam. I ten świat całkiem inaczej zaczynałem spostrzegać. I potrzebowałem o kimś z tym porozmawiać. Z księdzem? Nie wchodziło w rachubę. Bo jak mógłbym powiedzieć, że pewne doktryny kościelne są sprzeczne z Pismem Świętym? Przecież ja w ogóle nie chodziłem do kościoła. Bóg i Kościół w ogóle mnie wcześniej nie interesowały. Nie miałem żadnych podstaw do jakiejkolwiek dyskusji na ten temat. Ale w głębi serca wiedziałem, że Biblia jest prawdą. Miałem bardzo mocne przekonanie, że prawda jest ukazana w Biblii. I mojej żonie powtarzałem to cały czas. Pamiętam, jak postanowiłem uklęknąć i poprosić Boga o pomoc raz jeszcze. Aby mi pokazał, co mam czynić dalej. Aby mi wskazał jakieś miejsce, kościół, osobę, żeby mi w tym pomogła i wytłumaczyła, co się ze mną dzieje.
Chwilę później pojawiła mi się myśl ukazująca wspaniały pomysł. I teraz wiem, że to było pod natchnieniem Ducha Świętego. Aby poszukać na internecie takich ludzi, jakich oglądałem na świadectwach, by poszukać prawdziwych chrześcijan. Teraz wiem. Gdzie by mogli się spotykać, a najlepiej Polaków. Nie wiedziałem, pod jaką nazwą ci ludzie są, ale słysząc te świadectwa, to chyba podobnie są nastawieni do Boga, jak ja byłem wtedy. Za każdym razem szukałem Kościoła, za każdym razem szukając Kościoła, pokazywał mi się ten oto Kościół, Kościół Odkupiciela na Brooklynie. Postanowiłem postawić wszystko na jedną kartę i przekonać się. I tak przyszedłem. Kiedy wszedłem tutaj na niedzielne nabożeństwo, zanim się zaczęło uwielbienie, usiadłem w ostatniej ławce i po krótkiej chwili podszedł do mnie brat Tomek. I witając mnie zapytał, czy go może pamiętam. Bo w przeszłości mieliśmy możliwość spotkać się. Opowiedział mi pokrótce o Kościele, ale nigdy nie zapomnę jego słowa. My się tutaj trochę inaczej modlimy. Wam, bracia i siostry, słysząc te słowa, prawdopodobnie niewiele znaczą. Ale dla mnie wtedy te słowa były omalże odpowiedzią i nigdy nie opuszczą mego serca. Pamiętam, jak nie mogłem się powstrzymać od płaczu, chociaż niewiele rozumiałem tamtej niedzieli. Ale widziałem, że to było to. Jak brat Tomek powiedział, my się tutaj trochę inaczej modlimy. Dziękuję Panu, że zachował. Zachował mnie I moją rodzinę, że możemy być razem jako cielesna rodzina. Że również możemy być częścią Bożej rodziny. Członki tej wspaniałej rodziny, wspólnoty. Później jak więcej zrozumiałem i sobie powoli poukładałem to wszystko z Bożą pomocą, cały ten bałagan, w jakim byłem, zdałem sobie sprawę, że nie tylko zapragnąłem, ale chcę przybić starego siebie do krzyża razem z Jezusem. Nie chcę żyć dla siebie, ale dla mego Pana. Zrozumiałem, że Jezus dlatego narodził się i oddał swoje życie, by był przybity do krzyża na górze Golgocie za każdego z nas, z osobna, abyś ty i ja miał możliwość spędzić wieczność w chwale Ojca naszego. A dzisiaj żyć w wolności od grzechu i żyć w pokoju ducha. Wiem, że Bóg jest realny, prawdziwy i odpowiada na szczere modlitwy. Jako świadectwo chcę powiedzieć o dwóch niedawnych, niesamowitych przeżyciach, jak Bóg mnie zaskoczył i jak szybko mi odpowiada na moją prośbę i modlitwę. I jedno z nich bym chciał przytoczyć teraz o bracie Mirku. Kilka tygodni temu zadzwonił do mnie, a było to z samego rana, jadąc do pracy, zacząłem słuchać chrześcijańskiej muzyki. Popłynęły mi łzy z oczu i tak w duchu powiedziałem: Boże, chociaż jednej osobie na miesiąc podzielić się Twoją łaską, Twoim cudem, który mi dałeś. Chociaż jednej osobie na miesiąc. Minęło może 3-4 godziny, ja to w ogóle o tym zapomniałem. Minęło 3-4 godziny, dostaję telefon od brata Mirka, żeby miał poważną chorobę, że zmaga się z nią i że było gorzej, ale jest dużo lepiej. I powiedział, że Bóg podpowiedział mu, żeby pewnych rzeczy, które doktor kazał mu wykonać, nie robić tego. I on tego nie zrobił. Postawił to na jedną kartę i wygrał z tym.
Prosił, prosił. Powiedział, że pójdzie do kościoła i da na ofiarę. Zacząłem się dzielić ze słowem i to, co Bóg zrobił we mnie. Jak zmienił mnie, żeby podziękować Bogu szczerze, ale z własnego serca. Zacząłem mówić, jak cudowny jest Bóg i jak wierny jest Bóg. Podzieliłem się także brata Czarka świadectwem taty jego, gdzie uważam, że jest niesamowite. Naprawdę przemawia do serca. I jak widzicie, jest teraz z nami, razem ze swoją żoną. Także Bóg odpowiada naprawdę na nasze modlitwy. Drugą rzecz zdarzyła się, to mi się wydaje, około 3-4 tygodni temu. Każdego wieczora lubię poczytać sobie Biblię przed pójściem spać, przed spaniem. Moja żona zawsze chodzi wcześniej spać, dlatego ja sam zazwyczaj wieczorem zostaję, czytam, bo mi lepiej, jak można powiedzieć, porozmawiać z Bogiem później, się lepiej śpi. Modląc się, poprosiłem Jego, bo miałem ostatnich, wcześniejszych parę dni, można powiedzieć, jakieś cięższe. Poprosiłem Jego, żeby, Boże, pokaż mi coś, można powiedzieć, spektakularnego, żebyś mnie zaskoczył. Ale miałem co innego w ogóle na myśli. Powiedziałem, pokaż mi coś jutro. Ale tak samo, zapomniałem w ogóle o tym. Następną noc śnię, że jestem, można powiedzieć, jak wyjeżdża się na wyjazdy chrześcijańskie. Jestem na tym wyjeździe chrześcijańskim, wszyscy razem. W pewnym momencie wołają na nabożeństwo. I wiedziałem w duchu, że wołają na nabożeństwo Jezusa. Nie wiem czemu, ale to było specyficznie nabożeństwo do Jezusa. Wchodzimy na to nabożeństwo, pomieszczenie wielkie. Stoimy tam. Jest uwielbienie Boga. W pewnym momencie przychodzi mi myśl, wyjdź z tego pomieszczenia i przejdź. Jak ja wtedy otworzyłem te drzwi, zobaczyłem tunel. Tunel, szklany tunel, wychodząc z tego pomieszczenia i ten tunel prowadzi do następnego pomieszczenia. Wychodzę z tego pomieszczenia, gdzie jest nabożeństwo i nagle czuję, nie wiem jak, w połowie tego tunelu przejścia czuję, że ja lewituję. Pode mną jest ogromne tornado, jakbyście oglądali na filmach Twister, pode mną ja na tym tornadzie praktycznie lewituję, nade mną jest tylko duży huragan.
I czuję obecność Boga w takiej postaci, że ja tego po prostu nie mogę wyobrazić. To było coś cudownego. Każdą rzecz, którą widziałem, czy to było ściana, czy to było okno, czy to było powietrze, ja wiedziałem, że to jest Bóg. To nie było dla mnie rzeczą, to już było Bogiem. Ja czułem tą obecność tak mocno, to była miłość, to była siła, wszystko, co możecie określić, teraz macie jakiekolwiek przeczucia, to było w jednym spotęgowane, ja nie mogę tego powiedzieć, jak to mocno było spotęgowane, ja tylko w jednym momencie z moich z ust wychodziły słowa tatusiu, tatusiu, tatusiu. Ja widziałem, że to jest Bóg. Nie wiem, dlaczego to widziałem, a ja to widziałem. To było tak mocne, że tego nie można opisać. Ja się tego tornada nie bałem. Ja tylko widziałem, że to jest tym wszystkim, tym wiatrem, cokolwiek tam nie było, cokolwiek na co nie patrzyłem, czy to było ściana, podłoga, sufit, ja wiedziałem, że to jest Bóg. To jest jeden wielki Bóg. Bóg był wszystkim. Nie rozumiałem tego. To coś było nie do opisania. To jak ludzie czasami opowiadają, czym Bóg jest. Tego nie można opisać. To było tak mocne, że wiedziałem, że to jest Boże. I tylko mówiłem tatusiu, tatusiu. Ale w pewnym momencie jestem tam, lewituję, jest cudownie, tego nie można opisać, a ja zarazem leżę w łóżku przy mojej żonie i czuję, że ja się podnoszę w łóżku. I świadomość mam taką, jestem tam, a zarazem jestem u siebie w łóżku. Ja w dwóch miejscach jestem naraz i funkcjonuję i myślę, będąc tam w tym śnie, tak jakbym tam był, zarazem jestem tutaj. Ja tego nie mogę wytłumaczyć. I ja mówię, jak moja żona mnie zobaczy lewitującego na łóżku, podnoszącego się, to mi ucieknie z domu. Ja się tego wystraszyłem. Mówię, zobaczy mnie żonę lewitującego. A ja widziałem, że byłem tam zarazem. To było coś niesamowitego. Obecność Boga. I w pewnym momencie nie przeraziłem się tego, bo tego nie można było się. Tej obecności to było coś cudownego. Ja wiedziałem, że to jest Boże. Nie wiedziałem dlaczego, ale to wiedziałem, że to jest Boże. Dlatego mówiłem tatusiu. Ja nie mówiłem tego z samego siebie. To ze słowa ze mnie wychodziły same. Mówiłem tatusiu, tatusiu, tatusiu. I się nagle, można powiedzieć, ocknąłem i myślałem tylko o jednym, żeby nie zapomnieć tego z samego rana. Bo jak my za czasami mamy pewne jakieś tam myśli i jakieś tam sny, rano budzimy się, że było coś przepięknego, ale nie pamiętamy co. Ale obudziłem się z rana. Każdą jedną rzecz, którą tam widziałem, nie zapomnę do końca życia. To u mnie wypaliło w sercu. Tak mi Bóg pokazał coś spektakularnego, prosiłem o coś innego, a pokazał mi coś innego. Dlatego wierzę, że Bóg jest realny, Bóg jest prawdziwy, Bóg odpowiada na nasze modlitwy. Tego czasami nie widzimy, ale to jest prawda.
I na zakończenie, bracia i siostry, życzę, aby każdy z nas mógł na koniec powiedzieć i przytoczę fragment z drugiego listu do Tymoteusza. Dobry bój bojowałem, biegu dokonałem, wiarę zachowałem. Amen. A chciałbym się pomodlić, podziękować. Boże, dziękuję Ci. Dziękuję Ci, że wyrwałeś mnie z tego świata. Pokazałeś mi prawdziwą drogę, drogę miłości, prawdy. Zachowałeś mnie, kiedy ja Cię potrzebowałem. Pokazałeś swoje oblicze. Pokazałeś mi te miejsce, tych ludzi. Boże, będę wdzięczny Ci do końca życia za tą Twoją łaskę, za tą Twoją miłość. Dziękuję Ci, Boże, boś Ty jesteś. Ty jesteś cudowny. Ty jesteś prawdą, Ty jesteś miłością. Tyś, Boże, mnie stworzył i Tyś, Boże, mnie zbawił. Dziękuję Ci, Ojcze Święty. Błogosławię Cię. Błogosławię wszystkich ludzi będących tutaj. Dziękuję Ci z całego serca. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.